Hej, hej! Witam się z Wami recenzją książki Jeszcze nie dzisiaj wydawnictwa Novae Res. Premiera była 14 marzec 2023, a za nią dziękuję Klubowi Recenzenta w serwisie nakanapie.pl. <clears throat> Wybaczcie, jeszcze tak rybka mi trochę powraca. I na początku mam dla Was cytat. I przez chwilę tak sobie trwali, głowa przy głowie. Dziewczyna w zielonej chustce i łysol w okularach, dwójka dzieciaków z różnych kręgów, których losy splotły się we wspólnym doświadczeniu cierpienia i we wspólnej walce z niewidocznym, cholernie agresywnym złem. Bezbronne istoty, zawieszone między życiem a śmiercią, wciąż nie tracące nadziei, że dzięki współczesnej medycynie uda im się jakoś zwyciężyć. Słuchajcie, powiem Wam, że w pierwszym odczuciu bardzo zdenerwował mnie tutaj, już Wam pokazuję, mały druk. Naprawdę, mały druk. Bardzo duże przerwy, a druk mniejszy. Jakby był większy, byłby bardziej widoczny. Ale no, to po prostu takie tylko moje zdanie. I tak naprawdę dopiero w momencie, kiedy przeczytałam pierwszych kilka stron, no w zupełności przestał się liczyć. Wiecie, zdałam sobie sprawę, a w sumie później zadałam sobie pytanie, czym jest mały druk w obliczu śmierci? Czy faktycznie wygląd książki jest ważniejszy niż wartościowa treść? Uwierzcie mi, że nie jest. Gdybym nadużywała alkoholu, to powiedziałabym, że tego nie da się czytać na trzeźwo. Ciężko jest zwyczajnie rozmawiać o chorobach, o śmierci, o współczesnej medycynie, która w obliczu raka nadal trwa w miejscu. Wiecie, ludzie wymyślają nowe samochody, statki kosmiczne, badają planety, a nadal trwają w czarnej otchłani, jeśli chodzi o choroby nowotworowe. A to właśnie tutaj potrzebna jest pomoc. Nie nowy personel, nie więcej łóżek, tylko właśnie leki, które działałyby konkretnie na daną chorobę. No bo po co nam roboty z ludzką inteligencją, skoro możemy uratować sami siebie nawzajem? No i w ogóle dlaczego nikt tego nie robi? Wiecie, nawet nie macie pojęcia, jak ja bardzo przeżyłam tą książkę. No, wpierw poznałam osobę, która pracuje przy dzieciach śmiertelnie chorych. Opisuje nam ona, przez co przechodzi każdego dnia, jak czasami jest jej ciężko, kiedy oni odchodzą. Później przedstawiona jest historia chłopca z domu dziecka, który został porzucony, gdy miał 4 dni. W miarę upływu czasu okazało się, że jest nad wyraz inteligentnym dzieckiem. Mając później już 4 lata, jego mózg funkcjonował, jakby miał już <clears throat> 8 lat. Bardzo szybko się uczył i pragnął zdobywać coraz to większą wiedzę. No niestety później okazało się, że ma guza mózgu i od tamtej pory systematycznie odwiedza szpital. Zapoznał tam nawet tak młodą dziewczynę, również bardzo chorą. Ich rozmowy i przyjaźń, no, była powiedzmy taka trochę budująca. Oni pocieszali się wzajemnie i prowadzili naprawdę inteligentne rozmowy.
Wiecie, kolejnym ważnym bohaterem jest tutaj bezdomny, który zwrócił nie tylko moją uwagę. Jego wiedza medyczna była dla mnie godna podziwu i przez przypadek zwrócił na siebie uwagę i to, co powiedział, spowodowało, że będą chcieli go odszukać. Oczywiście historia postaci jest opisana każda z osobna, jednak one później się właśnie łączą. Wyjdzie na to, że nic w naszym i bohaterów życiu nie dzieje się bez przyczyny. Więc pytanie, jak zakończy się ta historia? Czy w ogóle ktoś tutaj wygra? Wiecie, jeżeli lubicie się wzruszać, to koniecznie, koniecznie powinniście ją przeczytać. Powieść porusza tematy, których nie chcemy znać i najlepiej, żebyśmy nigdy nie mieli z nimi do czynienia. To walka o życie nie tylko własne, o uczuciu przyjaźni, które bywało przerywane i scalane, o bliskości na odległość i niesprawiedliwości losu, o przemijaniu bólu, takim czasami sztucznym uśmiechu, byleby tylko drugiemu nie sprawić przykrości. I w końcu o wewnętrznej walce z samym sobą i groźnym przeciwnikiem. Po prostu piękna historia. Bardzo Wam polecam, bardzo się wzruszycie. Ona w ogóle cała jest bardzo, bardzo. Jak przeczytacie, to będziecie wiedzieć, o co chodzi. Nic więcej się w niej nie da powiedzieć. Wydaje mi się, że powiedziałam aż za i najlepiej po prostu w tym momencie zamilknąć. Zwyczajnie Wam polecam. Trzymajcie się. Pa, pa!